Do przesianej mąki około pół kilograma, której robię takie zagłębienie, wsypuję około jednej czwartej paczki świeżych drożdży, około trzech deko, dwie łyżeczki cukru i około pięćdziesiąt mililitrów ciepłego mleka. Kiedy rośnie zaczyn z drożdży, topię tłuszcz około sto gram masła, do tego około stu mililitrów mleka i pozostały cukier w ilości jedna czwarta szklanka cukru. Wszystko mieszam, tylko podgrzewam nieznacznie, tak żeby masa była ciepła. Potem jeszcze dodaję jedno żółtko, jedno całe jajo, jedną lub dwie łyżki oleju. Wszystko mieszam dokładnie, ale krótko, tylko do połączenia. Do płynnych składników dobrze jest dodać także szczyptę soli. Dodaję do pozostałych składników ciasta w momencie, kiedy drożdże już są dobrze wyrośnięte. Wyrabiam całość około trzech do czterech minut robotem albo ręcznie. Ciasto powinno być elastyczne, ani tępe, ani zbyt rzadkie. W razie potrzeby dolewamy trochę ciepłego mleka lub dosypujemy ciut mąki. Ciasto najlepiej odstawić do wyrośnięcia na około minimum godzinę czasu, a najlepiej na dłużej. Wyrastanie ciasta to właściwie najważniejszy etap. Kiedy ciasto rośnie, zabieram się do zrobienia kruszonki. Na kopiastą szklankę mąki biorę około dwóch łyżek masła. Dodaję jeszcze około trzech łyżek cukru, trochę cukru waniliowego i szczyptę soli. Po wyrobieniu wstawiam kruszonkę na około trzydzieści minut do lodówki. Kruszonkę bardzo łatwo wyrobicie robotem, jak widzicie na filmie. Po wyrośnięciu ciasto krótko przerabiam, potem spłaszczam lub wałkuję na pożądany prostokąt, tak żeby pasował do formy. Wymiar mojej formy wynosi około czterdzieści centymetrów na dwadzieścia pięć. Ciasto drożdżowe po wyrośnięciu jest bardzo miłe w dotyku, bardzo elastyczne. Polecam, nie bójcie się, to proste, pulchne, pyszne i bardzo tanie ciasto. Ciasto w formie zostawiam jeszcze na około piętnaście minut, żeby znowu podrosło. Po tym czasie układam takie owoce, jakie mam akurat pod ręką. Właśnie jest sezon na pyszne śliwki, brzoskwinie czy nektaryny. Osobiście polecam bardzo nektaryny. Ciasta smakują wybornie. Owoce posypuję niewielką ilością cukru, będą smaczniejsze i miały ładniejszy kolor.
Wierzch podsypuję kruszonką, wstawiam do piekarnika na sto dziewięćdziesiąt stopni na około trzydzieści pięć minut. Trzeba sprawdzać, ciasto bardzo szybko się piecze. Ja celowo wybieram dużą formę, żeby nie było grube, nie piekło się zbyt długo. Taka wersja jest najbardziej optymalna, polecam. Ciasto jest przepyszne. Subskrybujcie kanał, zapraszam na kolejne przepisy.